Siema, siema, witam w serii G4Skins. Przypominam, jeśli użyjecie kodu GOSUOSU, macie 5% do wpłaty.
Witam.
Plus ja co jakiś czas u mnie na Twitchu losuję wybraną osobę i sobie zgarnąć darmowego skinka. Ogólnie jest ze mną mój ziomek Alko.
Dobry wieczór. Bo nagrywamy to w nocy.
I aktualnie sobie pogramy jakieś luźne bitewki. Na początku może za 12 zł zobaczymy, co to będzie z tego wszystkiego.
Rozgrzewkową walniemy.
Dokładnie.
Bo jednak YouTube ogranicza przekleństwa. Co trzeba pamiętać o tym.
Wysłałem ci na...
Wiem, widzę. Dołączam. I uwaga. No i nadzieja.
No, po pierwszej skrzynce wygrywa Alko. Ale zobacz.
No.
Alko wygrywa.
Nadzieja.
Alko wygrywa. 8 złotymi.
Skrzynka się zwróciła. A zostawię te skiny.
No, bitwa się zwróciła akurat.
Zostawię te skiny.
No, zostaw na. Dobra, tworzę kolejną, trochę może mocniejszą.
Albo na giveawaya będą.
No. Tym razem za 3 dyszki. Underdoga.
Underdog. Kocham ten tryb. <laughs> Daję mi.
Tak, raz daję. O Jezu, ktoś do mnie dołączył, bo kliknąłem publicznie. O Jezus. Dobra. W takim razie chwilę, bo trzeba poczekać.
Wygraj.
Abym Bo to będzie taki krótki odcinek.
Przekleństwo. YouTube.